To ruszamy. Dzień drugi. Jedziemy dzisiaj na Teide, najwyższy szczyt Hiszpanii. Sprawdziłem wczoraj, czy aby na pewno. I tak, okazuje się, że Hiszpania swój najwyższy szczyt nie ma na kontynencie, tylko na wyspie. 3700 kilka metrów. A zanim tam dojedziemy, gdzie mam jechać? Będziemy jeździć jeszcze wokół całej wyspy samochodem, zwiedzać, patrzeć, co się dzieje. Ciekawostka jest, jakieś istnieją czarne dziury. To znaczy telefony co jakiś czas przestawiają swoją godzinę, godzinę w przód, godzinę w tył, co powoduje dosyć spore komplikacje z budzikami, ponieważ nie wiadomo, w którym momencie nas budzik obudzi. Godzina 8, papa. Deposito de residuos. Tam rezydentów się depozytuje.
Vuelve a amanecer. Buenos
Też słoneczne. Powiedziałeś coś.
días, mundo. Un millón de sueños por segundo. Oh, salen a ganar todas las batallas.
Las Canadas.
Quien obliga al corazón a firmar la rendición.
Brawo.
Si está dentro de ti, con ganas de volar, ¿quién va a amarrar el viento cuando quieras despegar?
I dosyć zejście.
Si está dentro de ti, forrado con tu piel, ¿quién va a decirte no es posible? ¿Quién te va a romper lo que sueñas tú? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Gigantes! Jesteśmy na wybrzeżu, jest gorąco, smażymy się i już nie możemy się doczekać, żeby wrócić na wysokość 3000 metrów, żeby znów nam było zimno. A w tej chwili, proszę bardzo, tutaj jest Hiszpania po lewej, Hiszpania po prawej, ludzie w stanikach i generalnie wakacje, wakacje, palmy, ludzie się śmieją, wszyscy się cieszą, a nam odwala po kawie, a dokładniej mi. Jak zresztą słychać, proszę, jak tu pięknie, jak cudownie. Widzimy Short Find Clay, Calves also go to nursery.
Tłumacz?
<laughs> Przetłumacz. <laughs> Krótko ostrzyżone łydki?
Łydki też idą
Łydki też idą do pielęgniarki?
do żłobka.
Do żłobka. Okej. No, to więc mamy o żłobkach tutaj. Dobrze. A tutaj jest piękne wybrzeże. Woda, baseny w czyichś hotelach, na dachach. W oddali Lidl, wyspa Gormes, no i Las Gigantes. Niesamowite klify. I tutaj mamy kaktusa. Proszę bardzo, jaki ładny kaktus. To jest naprawdę śliczny kaktus. No i tym właśnie kaktusim zakończymy. Las Cascadas. Można wynająć kask i sobie pójść na półtorej godziny. Ale z racji tego, że mamy tylko 10 minut tutaj, według naszego tajemnego planu zdobycia świata, to nie idziemy. Także czytamy tylko, co przegapimy. Tu są jakieś wodospady, jakieś zamki. Arriba, Molino de Arriba, Barranco del Infierno, czyli baranek z piekła. Czyli tu jest piekło. Tam się idzie do piekła. Arony. Tutaj mamy kościół, a według przewodnika ten oto tutaj balkon jest bardzo ładny. Także proszę bardzo, bardzo ładny balkon. Turyści. Arona. Paweł. I znów kościół, balkon, turyści, Paweł i chyba tyle. W sumie tu nic więcej nie ma. Ale ładne drzewa są. Zapach drzew? Brak. Godzina 13:45. Mamy czas dobry. Także na wulkanie mamy być za mniej więcej 40-50 minut. Także damy radę. Chmury się zbierają, także boimy się trochę, że nas zastanie jakiś deszczo, śniego, grado, zawieja. Aczkolwiek może być tak gorąco, jak jest w tej chwili. Jest chyba 23-24 stopnie. Tak ciepło. Na górze spodziewamy się, że będzie 4 do 6 stopni. Kolejką linową czekamy na wjazd, na kolejkę linową. Będzie fajnie. Będziemy na górze.
No idziemy na górę, na El Teide. Żeby tutaj wejść, trzeba mieć pozwolenie, permita tak zwanego po angielsku, a permite po hiszpańsku. Zdobyłem już jakoś miesiąc temu ostatnie miejsca. Niestety strona nie była zbyt dobrze przetłumaczona i mam dwa permity, dwa razy na moje nazwisko. Także będziemy kombinować, że Paweł to mój brat bliźniak, który się tak samo nazywa. Albo takie po prostu, no, zbieg okoliczności. I jak widać, spotkaliśmy Polaków.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
No trochę prawie nas zatrzymali i wlepili mandaty. Już nas zawrócili, bo się okazało, że weszliśmy na szlak nie tak jak powinniśmy. Trochę boczkiem, boczkiem. Ale na szczęście permita mamy. Także OPR, OPR. Trochę nas zawrócił. Powiedział, co powiedział, ale bardzo sympatyczny kolo. I teraz możemy iść. Duża, szeroka, ubita. A my chcieliśmy tędy. O tędy. O, nie, taka jest trasa. Także dobra trasa. Wszystko ok. 30 minut w górę, 30 minut w dół, 300 metrów w górę. Jesteśmy już 3300, na samej górze 3700. Także idziemy, jak dojdziemy, damy znać. Szczyt 3718 metrów. El Teide, najwyższy szczyt Hiszpanii. Udało się. Jesteśmy. Chmury zbierają się w sumie nad wyspami. Tam jest El Gomez. Tam jest Gran Canaria w oddali. Tu jest Paweł. A my mieszkamy El Puerto de la Cruz, który jest mniej więcej tam, o gdzieś tutaj gdzieś. Jest super. Jest ekstra. Pięknie, że nie chcemy stąd schodzić. Tak pachnie zgniłymi jajkami, że w sumie chcemy schodzić. Ale jest tak ciepło, że nie chcemy schodzić. Zachód słońca będzie za mniej więcej 1,5 godziny, ale chyba tu nie zostaniemy, bo trzeba będzie w końcu zejść. Przepiękna niedziela.
Dla przypomnienia, jest 11 grudzień, godzina 16:05 czasu lokalnego. Jesteśmy na El Teide, 3718 metrów nad poziomem morza. Polecam każdemu, tym bardziej, że naprawdę nie jest problem się tu znaleźć. Tylko pamiętajcie, pamiętajcie, ważna sprawa, zabukujcie wcześniej, dużo wcześniej, a w sezonie to pewnie nawet na pół roku wcześniej bilet, żeby tu wejść. Jest za darmo, także możecie zabukować, potem dopiero pojechać. Damian, polecam.
Con tu piel, ¿quién va a decirte no es posible? ¿Quién te va a romper lo que sueñas tú? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Si está dentro de ti, forrado con tu piel, ¿quién va a decirte no es posible? ¿Quién te va a romper lo que sueñas tú? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.